Rekwizyt.
To jest rekwizyt.
Teraz te suche ryby.
Tak. Pierwszy z góry?
Nie.
No właśnie, żeby nie było takie, że ustawione, wiesz.
Dobra. <laughs> Kula do wróżenia bez mocy.
Postać. <laughs> Dobrą.
Mieszkaniec Zgierza.
A propos.
Ja będę wróżbitą, ty będziesz kulą, a ty będziesz mieszkańcem Zgierza, który przychodzi, żeby mu powróżyć.
Dobra.
Okej? Proszę!
Dobry.
Proszę, chwileczkę, chwileczkę, chwileczkę. Pan ze Zgierza.
A skąd wiedziała? Mogę?
Jestem wróżbitą, proszę, proszę.
Proszę pana, ja przyszłem z taką sprawą.
Pan siada z drugiej strony kuli.
Dzień dobry, pani Kulo. Przyszłem z taką sprawą o mieszkanie w Łodzi się starać. Chciałem w urzędzie i teraz chciałem się dowiedzieć szansę, czy większe, czy mniejsze, czy większe pół.
Mhm. Szanse na mieszkanie dla pana ze Zgierza.
Bardzo proszę, ja mam dużo rodziny i małe mieszkanie.
A gdzie to mieszkanie ma być?
No, żeby po drugiej stronie, co Zgierz, jest tabliczka, to żeby po drugiej. Może być zaraz blisko, ale żeby po drugiej stronie.
Łódź go nie chce.
Łódź go nie chce. Kula mówi, że Łódź pana nie chce.
Niemożliwe. Nie może być, bo jak ja zawsze przejeżdżam, to jest i pogoda, i ludzie uśmiechnięci.